Hej, jestem Demora, to jest Deadloop i znowu jesteśmy w jakiejś ciężkiej sytuacji, wszyscy na mnie polują. Jest...
Oby to nie był Colt.
A może to kot? Kto mnie widzi? Ktoś mnie widzi tam? Nie przychodzi. Czemu nie przychodzi? Hmm. Zapomniał o mnie. Myślałam, że mnie nie wykryją tak jak wcześniej. No, tutaj jeszcze jedna osoba. A. Hmm. Tajemnicze drzwi. Nie, oni i tak tędy nie przychodzą, więc mogę zrobić tak o. Tak o. Tak o. A ona sobie pobiegła gdzieś. Okej. Oni tam za bardzo się mną nie przejmują, więc no to cudownie. O, to są fajerwerki. Dobra. Tamtąd są odpalane fajerwerki. To chyba to Frost Rock. Jakoś tak. Okej. Okay. Dobra, on nie żyje. A tam jeszcze ktoś jeden chodzi. Bo więcej. Hmm. Jak ktoś tam gada, to niech se gada. A ona nie ginie. Proszę bardzo, mogę iść do tych tajemniczych drzwi z karaoke. I to jest ta ciężarówka. Hmm. Gdzie to było? Tutaj. Były te dziwne drzwi. Mów?
Analog? Farmaceutyk? Farfura? Czym jest kurwa farfura? Eee, hutnik. E, złączka?
Okej. Rak. Y, to chyba nie to. Kiedyś mu się uda, ale nie teraz. Mm. Tutaj te drzwi. Tutaj, tutaj, zobaczmy. A, dobra, ja to czytałam. Tu są te drzwi do garażu i tu jest ta furgonetka. A, hmm. Nie ma. O, mogę otworzyć? Nie znam kodu. jeden, jeden, pięć, sześć? Nie. To niestety nie to. Mogę odpalić fajerwerkę? Mogę, ale to pewnie zwróci uwagę. O. Znajdziecie mnie, na pewno. Albo ja was wymorduję. Yy. No tam niestety nie działa, nie znam tego słowa klucza. To co to jest?
A pętla automatycznie. No tak, mogę tędy przejść. To jest po prostu inny kanał. Dobra, to było szybkie. Będę musiała tam iść, nie wiem, w innej porze, bo nic nie działa. Oprócz kąśliwej... Kurde, miałam iść do jej zwłok, zapomniałam. Ja, no trudno. Nie będę miała tej tabliczki. Jejku, no trudno. O, i tutaj mam Julianna nie żyje. Punkt dla kapitana. A, wieżyczka mnie zabiła, a Julian, teraz widzimy też tutaj Julianna, <laughs> że jest chyba, że umarła. A, Colt jest szczęśliwy. Ona znika. Frank odpala co wieczór pokaz fajerwerków. Julianna... A, no to... Pocznij kolejny dzień. Znowu budzimy się na plaży? I tak będzie codziennie, że... Hmm. Okej. Ale mam nadzieję, że teraz będę coś pamiętać.
Ech, dobra. P Z P.
O!
Safe. Muszę dobrać się do sejfu przed nią i zdobyć P Z P. Ech, oby to był gnat.
O?
Ach, cholera jasna.
Nie mam ekwipunku?
Moja broń zniknęła.
Ej. Znowu to się zaczyna od początku. Kolejny poranek. Dalej, Colt, dalej. O, nie będę żygać? Podejrzane. No, to będę tu broń?
Ten sam dzień. To znaczy, że wiem już, co się teraz wydarzy. Tak! I mam dość budzenia się na tej jebanej plaży. Co? Mam to robić każdego dnia do końca swojego życia? Chuj z tym! Przerwę tę pętlę.
Hmm. Za tym, na tym to polega, że Colt no w pętli. A ja mam te umiejętności? Chyba nie. Dobra, po prostu idziemy dalej. Znowu jestem tutaj.
Nie ma to jak w ruderze.
Julianna tutaj jest.
Nie, dobra. Ej, ja nie mam teraz double jumpa? Nie mam.
Gdzie jesteś? Colt, Colty, Coltson!
Czego?
Robi wrażenie. Klaszcze jedną ręką.
<laughs> Nie ograniczaj się, klaszcz obiema. Liczba zgonów jeszcze wzrośnie.
Zabiłeś mnie i kilku innych, ale chyba nie zamierzasz załatwić wszystkich na wyspie. To niewydajne. No i zaczniesz czuć się źle.
<laughs> Czuję się świetnie. Dzięki za troskę. I jeśli jeszcze raz spróbujesz zasadzki, to wynik będzie taki sam.
Tak, witaj z powrotem.
Hmm. Więc ona zabija mnie, a później ja ją i tak w kółko? Dopóki pętla się nie przerwie?
Dzień dobry, Blackreef. Tu Juliana Blake. Zazwyczaj rozpoczynam dzień od kilku samopomocowych afirmacji, ale dzisiaj zrobimy coś innego. Colt, tak, ten Colt. Postradał zmysły. Będzie próbował zniszczyć pętlę. Więc niech wszyscy zbroją się po zęby. Dorwać Colta i
O dobra. Wbić się do mieszkania, e, otworzyć sejf, P Z P, e, <laughs> przerwać pętlę.
A znowu do tabliczkę.
Do, do dzieła.
Powiedz po prostu jakąś mantrę.
Ech, nie przywyknę do tego.
Może tak którymś razem się po prostu przyzwyczaisz. Idziemy dalej. Prawie nowy świat i co, już koniec poziomu? Okej. Koniec poziomu. <laughs> To był szybki poziom. W ogóle ta pętla jest jakaś taka zapętlona. Julianna zabija jego, on Juliannę i tak w kółko. Nie wiem, czy Julianna tutaj była, tu mam znowu double jumpa. Nie wiem, czy mam po wszystkie umiejętności. A, teraz znam kod do sejfu, więc pójdę do swojego domu. Mam tu jakieś? Double jumpa tylko, niech będzie. Szkoda. Nie mam tu żadnej broni. Mam ulepszenie do tej broni? A, niestety. A, mam! Okej. Może znajdę jeszcze znowu jakieś bronie. Hmm. Ale że mi się wszystko zresetowało. Nie mam żadnego ubrania dla Colta. Trudno. Zacznijmy. To teraz? Ubdam ranek. Znowu ubdam. Tu znowu ranek. I tutaj jest porządnie. To jest ginie. Tutaj zaginięta śmierć. Okej. Bo tu nie ma, znowu wszystko jest kolorowe i nie ma śniegu.
To na całe wieki, jasne.
Mapa Abu.
To wszystko by się porozleciało.
Hmm. Coś tu jest? Tam ktoś jest, mogę go po prostu zabić.
Jaki on jest? Dziwny?
Dziwny? To geniusz! Pizzę zbudował sobie lokaja z delfinami. Doskonałą pamięć.
Jak ktoś tam kogoś wychwala.
Tego lokalu.
Ciała i tak znikają.
Sprzątał, strzelał do włamywaczy.
Podobno potrafi otwierać żaluzje okienne i
Ups, ojej. Ach.
blokować drzwi i ma mnóstwo innych funkcji.
Otwiera żaluzje, jak moja ciotka.
Hmm. Ikona.
Zamęcza też człowieka rano, żeby wstał z łóżka i, bo ja wiem, opuszczał deskę? Niezłe funkcje.
Twoja ciotka tak robi?
Hej, pierdol się.
Teraz nie mam granata, teraz mam pułapki. Okej.
Jestem
Ale chyba wolę to urządzenie do hakowania i amunicję.
podróżny.
Tam są... Hmm. Coś jeszcze tam jest? Nie, tylko dwie osoby widzę. A więc i znowu ta pętla. A ja mogę teraz tam znowu iść i się zapytać. Jakie jest hasło? Ciekawe, czy Colt przyjdzie i... Yy, a w ogóle to jakie tu jest hasło? Hasło to hasło. <laughs> To by było dość zabawne. Jest? Chyba nie. Tam furgonetki nie ma. One tam są. To to, tak, to ta, to ta sama notatka. Alexi Dorsey znowu mówi o tym samym. O, co to za szpadel? Szpadel z innej czasoprzestrzeni. A to? Tak.
Juliana?
Nie.
Jak to się nazywało? E, paradidle. Eponimy. E, wydźwięk? Bóstwo. Sp, sp, spluwak? Ładne słowo, spluwak. Eee, kiełbia? Baleron? Wąsonu? Jędza? Słuszność? Kalesony?
Dobra, walić to, bo on zaczyna wymyślać jeszcze coraz to dziwniejsze i to pewnie jest jeden, jeden, dwa lub hasło. Ale to ciężko powiedzieć. Gdzie miałam iść? Do mojego mieszkania, właśnie. Plac Dorseya, pię- pierwsze piętro. To jest jesień. O, ktoś tam stoi, to lepiej go oznaczyć. Co jeszcze jest? Coś jeszcze? Nie. Tam jest wieżyczka? Nie. Mam nadzieję, że nie. Powolutku, powolutku. W ogóle dziwne jest to, że jeszcze nie zdobyłam żadnej mocy. Ja po prostu chodzę w pętli. Co to?
Nie, nie. Tego nie chcę. A, tak. Tak. Na pewno. Mogę skakować. Hakuj, hakuj. Dobra, skakowane i mogę sobie po prostu przejść. I ta kamera mnie nie widzi. Cudownie. O, to jest zamknięte. Tutaj. Miasto bardzo się zmienia w ciągu tego dnia. A to dalej nie wiem, co to jest zapalnik. To dalej tam mieszkania. Tutaj schodkami. Tu. Tam się ktoś kłóci. Dobra, to się niech tam kłócą. Zabij wszystkich, później resztę, ma to sens. O kurde. Hmm. Nie wiem, czy to się da tak zrobić. Ale warto spróbować. Najpierw tego.
A szlak! Wszyscy o tobie za...
Później ją. I ona umarła? Tak. Ktoś po mnie przyjdzie? Chyba nie. Ej, teraz się...
Mam już dość amunicji.
Teraz zdobędę tą gwoździarkę. I że tu będzie Julianna? Ja spotkam siebie? Nie, bo tam Colt najpierw musi zapewnić.
Nie, nie trzeba.
Zap... O, co to? O! Elegancki medalion osobisty. O!
Muszę dać w palnik.
Hmm. Nie wiem. Mam ten double jump? Czy Colt ma tutaj i
Zupełnie jakby...
nieźle. On ma tutaj dozownik do piwa.
O, dobra, P Z P. Oby to było coś dobrego. To nie to, czego chciałem.
O, książka. Czytaj książkę. Wow! Po prostu muszę teraz zabić tych wszystkich wizjonerów, ponieważ oni robią sobie życie wieczne. I wszyscy ludzie po prostu żyją w kółko i w kółko. I oni tutaj robią... Oni tu żyją normalnie. Ale pozostali nie. Na przykład ten prowadzi grę fabularną na żywo. <laughs> O, on. Charlie. W Updaam. On też, Alexis też jest w Updaam. Tutaj mamy różne imiona i różne lokacje. Zagrożenie bezpieczeństwa.
Zostanie skierowani w wymiany wyższych miejsc.
Dom na całe wieki, jasne. Gdyby nie pętla, to by
Hmm.
To dzięki temu przerwę pętlę. Dobra, osiem osób, jeden dzień, po trzy godziny. Trudniejsze niż się wydaje. Ty! Ta. Dobra, więc jaki jest plan?
On ma inne ubranko.
Osiem celów, jeden dzień, potrzebujemy jeszcze kilku koltów, jeśli mamy roznieść tę wyspę w koltowej rozpier...
Co?
Nie, słuchaj, nie mogę zostać długo. Skąd się tu właściwie wziąłeś? Nie zginąłeś dwie iteracje temu, czy może trzy? Ucz mnie. Inny Colt, słuchaj, istnieją nas tysiące, albo i więcej, nie wiem, ale żaden z nas sobie nie poradził.
Nie. Dobra.
Musisz postarać się lepiej niż cała reszta, więc nie strzelaj do wszystkiego.
Ale ja lubię sobie postrzelać.
Musisz być bystry, to jedyny sposób, żeby to naprawić. To i to.
Mm, wolę koltową rozpierduchę.
Ech, laboratorium Wenji. Rozgryź rezyduum, ułatwić to życie. Albo rób jak chcesz. Nieważne. Koniec trzymania za rączkę. Na co się patrzysz? Dlaczego? Skurwysyn.
A, że poszedł.
Dobra.
Co to jest rezyduum?
No to zaczynamy.
Chyba że rezydium.
Laboratorium Wenji. Z P Z P wynika, że było w kompleksie. W sumie mogę zacząć tam.
Czemu nie? Najgorsze jest to, że będę musiała zabić te wszystkie osoby w jednej pętli. Tak jak zwiedzam tę lokację. Updam, później jest to laboratorium, później skała, później znowu Updam. Nie wiem, czy mi się uda. No dobra, mam wiele pętli do zrobienia. Najlepiej to jest to laboratorium wieczorkiem. Hmm. To wychodzimy stąd. Wyjście. Więc wychodzę. A muszę zobaczyć jeszcze.
To nie zaprzyjaźnia.
Gdzie to było tutaj? To było to. Te trzy punkty. Nie znam ani jednego kodu. To jest jakieś radyjko. Hmm.
Nie potrzebuję.
A to? Tego nie widziałam. A, że to po prostu jakaś instrukcja do tego. Hmm. Może w końcu zakończę odcinek wychodząc, bo skończąc po...
Nie bądź zachłanny, Colt.
A to jest ta biblioteka, dobra. Rozwalę cię na kawałki. Oni są wszędzie. Ciekawe, gdzie jest ta Julianna. A tu jest kamera. Coś tam jest? Nie ma nikogo. Więc idę dalej. Nie tam, tam do Liberinia. Hop. Mam double jump. I idziemy. Pamiętam, że tutaj było jedno wejście.
Hmm. U, hop, hop, hop. Jestem. Mam zabić ich wszystkich. Czyli też tych wszystkich wizjonerów. O kurde. W jego klubie ranek. Frank Spicer. Dobra muzyka. Kompleks dla świ. Ja chyba raz zabiłam tego Alekseja, tam gdzie jest ten klub ze słodyczami na samym początku, gdzie weszłam. Chorej Aleksji, bogate dzieciaki, łup tam. Noc jest za... Noc jest jak znalazł. Okej. A Julianna, gdzie ona jest? Wszędzie, ale gdzie? Pani Wani każdego popołudnia w jej laboratorium. Wani, Wani. Harriet, ranek. Na, na brzeżu Zatoka Karla i jej wyzwanie. Dobra. O, coś mi się pojawi? Do czytania? Nie. A to? On to jakieś miejsce. Po prostu teraz mu się wszystko pokazuje, te wszystkie osoby w tych czterech lokacjach. Gdzie je znajdzie. Hm. Tym razem nie zabiłam Julianny, no chyba nawet jej nie spotkałam. Ale dzięki temu w końcu skończ-, mogę, skończyłam poziom i skończę odcinek. Chyba że coś jeszcze się wydarzy. Jakieś informacje, ale pewnie będzie to menu z przygotowaniem ekwipunku. No nie wziąłam sobie żadnej snajperki. Chyba prawie nikogo nie... Udało się przeżyć, ani razu nie umarł. O, w końcu. <laughs> Tutaj są te rzeczy, są te zadania. Co to? A, to jest to, co, to jest to, co zdobyłam. Otrzymujesz i zadajesz jeszcze mniej obrażeń. Eee, ale to jest takie bardziej do stealtha. Nie wiem, nawet. Ale tak z pistoletu to będzie troszeczkę ciężko.
Protokół zachowania pętli.
O, filmik.
Dużo wielkich słów, by opisać prostą rzecz. Zabij wszystkich wizjonerów jednego dnia, a przerwiesz pętlę. Tyle. Wiem, gdzie spędzają czas, ale dopadnięcie ich pewnie wcale nie będzie takie łatwe. Dobrze, że uparty ze mnie skurwysyn.
To jak na razie to tyle i mam tutaj odnajdując P Z P, P Z P. Po prostu system zabijania wizjonerów. Miejsce, w którym przebywają wizjonerzy. Udało ci się ukończyć trop o nazwie Najdłuższy Dzień. Ciekawe ile poprzednim koltom to zajęło tropy. Nie do włączenie wizjonerów kilka za pomocą kursora, aby wrzucić okienko na trop obserwacji. Okej. Jeszcze?
No dobra. No to już ogarnęłam sama. A, chyba że mogę sobie zmieniać porę dnia? Okej, tak? Mogę zmieniać? Bla, bla, bla. No dobra. No, mogę zmieniać porę dnia. Teraz jest popołudnie i ona tam będzie. Kompleks ona. Popołudnie. W kompleksie. Mamy to. Ale dziękuję wam za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku Deadloop. Pa, pa!